Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Czarny Pan, ta gra to jest Farming Simulator dwadzieścia dwa. Jesteśmy dzisiaj na alpejskiej mapie Erlengrat i tak naprawdę postanowiłem, że zrobię tutaj troszeczkę porządków. Tutaj pracownik, jak widzicie, zatrzymał się, muszę go zatrudnić. O, a popatrzcie, on znowu mi wjechał na belę. Tak jak to już kiedyś widzieliście, tak teraz znowu się coś takiego stało, że pracownik mi tutaj po prostu wjechał na belę, więc to taka ciekawostka. Ciekawe, czy ja będę w stanie jakoś się tej beli w prosty sposób pozbyć teraz. Zobaczymy, może mi się jakoś uda. W każdym razie, widzicie, mamy kwiecień, mamy... O, udało się. Mamy kwiecień, mamy deszcz, więc nie jest to najlepsza pogoda do pracy na polu i postanowiłem sobie, że dzisiaj zamiast robić coś bardzo konkretnego, to po prostu, o ależ tych beli tutaj jest, po prostu zdecydowałem, że dzisiaj zrobię troszeczkę porządków na farmie. O co chodzi z tymi porządkami? Przede wszystkim wezmę najprawdopodobniej troszkę kredytu i zaplanuję sobie troszeczkę, o, czyżby przestawało padać? Takie, takie mam wrażenie, że przestaje właśnie padać, zobaczymy, może mam wrażenie mylne, nie no, chyba jednak byłem w lesie i dlatego. A w każdym razie, co zamierzamy dzisiaj robić? Dzisiaj będę stawał, stawiał nowe budynki na farmie, no a na razie, jak widzicie, tutaj będzie się jeszcze, tylko czekajcie, bo ja muszę włączyć automatyczny zrzut, a chyba tego nie zrobiłem. Także muszę dać Z, żeby był automatyczny zrzut i teraz, moi drodzy, to dopiero pojedzie, także pomocnik już będzie robił dla mnie kolejne bele. Niech sobie jeździ, natomiast ja dzisiaj zrobię przegląd sklep, przegląd maszyn, które posiadam. No i przede wszystkim wezmę sobie troszeczkę kredytu, dlatego że będę chciał postawić jakąś wiatę może na pojazdy, może coś takiego. Mimo wszystko chciałbym, żeby ta gospodarka wyglądała troszkę ładniej. Powiedziałem wam, że będziemy tutaj robić duże tak naprawdę, może nie żniwa drzewa, ale będę robił właśnie tutaj akcję z drewnem i jak najbardziej będzie to wszystko tutaj miało miejsce, ale za chwilę przejdę do szczegółów. Natomiast na razie wejdę sobie i poszukam wypożyczonych przedmiotów, bo to jest bardzo istotna rzecz. Przede wszystkim maszyny używane w leśnictwie. Jest to taki kombajn zrębowy, który nie będzie mi potrzebny, dlatego że może wypożyczę go jeszcze kiedyś później. Nawet na pewno, ale dopiero gdy mój las po prostu wyrośnie. Także na razie ja sobie go zwracam, nie będę z niego korzystał w najbliższym czasie. Ładowarkę kołową sobie zostawię, samochody, przyczepa samozbierająca, prasa, technologia zbioru bel. Czy to jest autoload? Tak, to jest autoload, więc nie muszę się tym przejmować. Natomiast ta przyczepka nie jest z autoloadem, więc ja ją również oddam. Generalnie będę korzystał tutaj z autoloadów, żeby no było to troszkę szybsze. Narzędzia ładowarki czołowej, kołowej, obciążniki, sprzęt zimowy, tutaj wszystko jest w porządku. No to moi drodzy, wygląda na to, że naprawdę ta farma zaczyna wyglądać lepiej, natomiast tutaj, jak możecie zauważyć, o, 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 w tym miejscu Tutaj. E, tutaj jest właśnie mój las, który dopiero rośnie i on będzie wzrastał względnie szybko w najbliższym czasie. Także będziemy sobie przeskakiwać do kolejnych dni, do kolejnych miesięcy, do kolejnych pór roku, ale to dopiero za jakiś czas. Natomiast dzisiaj, o zobaczcie, tutaj mamy też, jak widzicie, gotowe deski, z którymi można by było coś zrobić. I przyznam szczerze, chciałbym właśnie postawić sobie zakład przetwórczy, czyli po prostu, żebym mógł robić meble. Natomiast żebym to mógł zrobić, ten traktorek jest naprawdę super, to muszę sobie wymyślić, w którym miejscu ja tak naprawdę rozszerzę moją gospodarkę o kolejne tereny, które będą właśnie takimi terenami gospodarczymi. Jak widzicie, tu mam wiatę na pojazdy, jedną wiatę na pojazdy i w sumie tak się zastanawiam, dlaczego ja z tej wiaty nie korzystam. Bo może nawet nie będę musiał niczego nowego stawiać, tylko po prostu wykorzystam to, co już tutaj mam. Bo tam jest jeszcze garaż. Wiecie co? Chyba tak trzeba zrobić. Chyba trzeba po prostu uporządkować tą farmę i nawet nie tyle stawiać nową wiatę, co wykorzystać już istniejącą. Tak mi się wydaje, bo ja tu mam w sumie gospodarkę, a wszystkie moje maszyny są tak brzydko zaparkowane, rozsiane po całej mapie. Ten oczywiście pracownik to niech sobie tu jeździ, natomiast wszystkie inne pojazdy, które mam, e, zaraz zawiozę sobie na moją farmę, także dzisiaj zrobię sobie porządek. Dobra, człowiek się zatrzyma. Wiem, że tak się nie powinno robić, ale dobra, spieszy mi się bardzo. No i powolutku będziemy też się przygotowywać do po prostu dużych zbiorów drewna, dużych zbiorów drewna, drzewa, jak to tam sobie nazwiecie. Jeszcze przy okazji mam krówki, ale tych krów jest mało, tych krów jest mało, więc ja tam się nimi aż tak teraz przejmował nie będę. Jeżeli tylko mają co jeść, to wszystko jest w porządku. Tutaj mam jeszcze, jak widzicie, pieska na farmie, który sobie chodzi i tak naprawdę spaceruje, więc fajnie. Natomiast straszny bajzel mam tutaj. Nie ukrywam, że trochę mi się to nie podoba. Tutaj mam też taki fajny parking. Myślę, że sobie po prostu wjadę, żebym, no żebym ładnie stał pod dachem. O, mam garaż na samochód, bardzo dobrze. No i mam tutaj jeszcze oczywiście chwytak. To jest chwytak do drewna, więc ten chwytak do drewna też będę mógł odwieźć tak naprawdę. Oj, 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 jaki drifcik mały się zrobił. Też ten chwytak do drewna będę mógł sobie odwieźć, natomiast ta maszyna generalnie ma swoje miejsce pracy w nieco innym miejscu. Ja ten chwytak, kurczę, tak się zastanawiam, gdzie by go zostawić, ale chyba zostawię go tutaj jednak, tymczasowo zostawię go tutaj, dlatego że no nie za bardzo mam pomysł, gdzie indziej mógłbym go postawić, no ale dobra, nieistotne. W każdym razie ta maszyna ma swoje miejsce pracy tam troszeczkę wyżej. Zastanawiam się, czy tam nie postawić sobie takiej małej wiaty właśnie na pojazdy. Zobaczmy jeszcze, jak wygląda sprawa ze zwierzętami. Tutaj zwierzęta mają bardzo dużo siana, wszystko tak naprawdę jest w porządku, także nie muszę się tym praktycznie w ogóle przejmować.
A zobaczmy jeszcze, jak wygląda kwestia produkcji, bo tutaj mamy ser żółty, który się produkuje. To mnie bardzo cieszy, bo z tego mleka będzie mi się robił ser żółty. No i tak myślałem, żeby sobie tu gdzieś postawić jakąś wiatę, ale kurczę, nie mam na to miejsca za bardzo. A tu jest ta łyżka do mojej kiszonki, którą też widzicie po lewej stronie. Jest to kiszonka, którą sobie zrobiłem kiedyś tam z trawy. No tutaj, jak widzicie, mamy już sporo, sporo więcej beli. No i te bele też pozwolą mi zarobić ogromne pieniądze za jakiś czas. Tylko tak pod-, podłączyć się tu muszę jakoś. Dobra, mamy. No to teraz zobaczmy tak. Tutaj jest sto czterdzieści sześć litrów, jak widzicie, sera. Tu mamy drewno, które, no, jest go troszeczkę, bo dwadzieścia tysięcy litrów, ale liczę na to, że uda się tego drewna pozyskać więcej w nieodległej przyszłości. Zobaczmy, wody w szklarniach jest dość, więc też nie muszę się tutaj zbytnio tym przejmować. No i tutaj jest mój pick-up, który też teraz wróci na farmę. Wrócę sobie nim ładnie na farmę. Fajny ten pick-up, naprawdę to jest pojazd, który lubię. Myślałem, że go sprzedam, myślałem, że to jest pierwszy pojazd, który tak naprawdę, którego się pozbędę u mnie na gospodarstwie, a jednak nie. Okazało się, że wcale tak nie będzie. No i dobra, oj, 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 troszkę, troszkę podskoczyłem. Tu jest przyczepka z autoloadem i ona naprawdę, naprawdę jest bardzo dobra. Mnie ona cieszy. Troszkę udało się tu posprzątać. Tu, a, tu jeszcze jest silos na kiszonkę, to też dobrze wiedzieć, że jest coś takiego, bo w sumie tak w pierwszej chwili to ja sobie, no, nie ogarnąłem, że to jest. Nie wiem, postawiłem tam ten silos na kiszonkę drugi, a w sumie mogłem przecież robić kiszonkę tutaj, zwłaszcza dla moich krówek. No ale trudno, co się stało, to się nie odstanie, nie ma znaczenia, nie będziemy się teraz tutaj nad tym doktoryzować. No dobra, stoimy tutaj ładnie. E, popatrzcie, pracownik właśnie wjeżdża na belę. Tak to się dzieje, tak właśnie pracownik wjeżdża na belę. Nagrane co prawda od połowy akcji, ale właśnie tak to wygląda, tak to, tak to się odbywa. Tak właśnie pracownik jeździ i wjeżdża mi na belę. Okej, ciekawe ile razy wjechał i się nie zawiesił, to mnie teraz ciekawi. Dobrze, niech on sobie tutaj jeszcze śmiga, niech on sobie jeździ, a ja, moi drodzy, chcę szybko sprawdzić, jak wygląda biogazownia. Jak widzicie, bardzo dobrze, także e, biogazownia wygląda w porządku. Tutaj wszystko jest w por-, tutaj wszystko jest bardzo dobrze. Jak widzicie, też możemy sobie rozdrobnione buraki cukrowe wrzucać właśnie do biogazowni. Dobrze, moi drodzy, jest to ogarnięte. Tak naprawdę wszystko tutaj mamy. Znowu, znowu będzie co robić, e, na tej farmie. Znowu będziemy mogli sobie ogarniać kolejne rzeczy. Natomiast to, co jest teraz najciekawsze, drewno, które wy tutaj widzicie, które tak naprawdę będzie wykorzystywane do produkcji mebli, teraz będę mógł sobie ogarnąć. Czyli będę musiał znaleźć miejsce, gdzie będzie mój zakład przetwórczy, bo tutaj, jak widzicie, już zawaliłem sobie, mm, wszystkim tak naokoło, tutaj beton, tu asfalt. I tak myślę, jak to jest z tymi moimi terenami, które tereny ja dokładnie posiadam. Muszę to zobaczyć, czyli ja posiadam jeszcze tereny tutaj, No i ja posiadam tereny tutaj, więc przyznam szczerze, nie są to tereny, które byłyby dla mnie najbardziej atrakcyjne, bo myślałem o tym, że w sumie to ten zakład przetwórczy to bym musiał gdzieś postawić w tym miejscu, ale może to nie być takie proste, chociaż w sumie dojechać by się tutaj dało. Wiecie co? Tak sobie to zrobimy. Tak sobie to zrobimy, więc ja wejdę teraz, tylko ja się boję, że ten traktor to tego nie uciągnie. Tak się boję. Czekajcie, to może sobie jednak złapię. Tylko ten obciążnik z tyłu ja go wyrzucę. O, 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 o. I teraz tą moją przyczepką z autoload... Aha, bo to jest przyczepka z autoloadem. Kurde, to przecież to nie, nie tym mogę jechać. Dobrze. Hmm, dobrze albo i niedobrze. Zastanawiam się, gdzie by to postawić, bo serio, tamta, tamta lokalizacja nie jest najlepsza. Tak mi się wydaje, że to średni pomysł w sumie. A jakby postawić to tutaj na przykład, na tej części, czekajcie, może sobie wejdę szybko, czyli Shift i P, wejdę sobie do produkcji i muszę wziąć sobie fabrykę. Fabryka to będzie, to nie jest młyn zbożowy, to nie mleczarnia, przędzalnia, cukrownia, cukrownia to w innej serii mojej, fabryka płatków zbożowych, olejarnia, przetwórstwo winogron, piekarnia, gdzież to jest? Jest cieśla, cieśla. Zachodzi na inny obiekt. Co to znaczy, że zachodzi na inny obiekt? No to teraz, patrzcie. Uda się to jakoś postawić tutaj? Dlaczego zachodzi na inny obiekt? Czyżby dlatego, że tu jest niewyzbierana do końca... A chyba tak, że tutaj chyba jest nie do końca wyzbierana, moi drodzy, trawa i dlatego zachodzi na inny obiekt, ale jak widzicie, już tutaj mogę to postawić. I tak się zastanawiam, co się stanie, gdy postawię budynek na takim... Czekajcie, może tu jeszcze jakoś zachodzi na inny obiekt? No nie, bo tutaj, tutaj na pewno nie dam rady. Zastanawiam się, co się stanie, gdy ja postawię ten budynek na takim wzniesieniu, na czymś takim. No to może być straszne troszeczkę. E, jeszcze sobie tylko muszę ogarnąć, z której strony tutaj jest wjazd do tego, tego, czekajcie, gdzie tu, gdzie to jest? E, wrzut będzie z tej strony, więc to nie będzie aż tak istotne, natomiast ja chcę dokładnie wiedzieć, gdzie będzie, moi drodzy, mój e, punkt odbioru, bo to jest tak naprawdę coś, co mnie najbardziej ciekawi. Gdzie, gdzie jest tutaj, z której strony jest tu punkt odbioru? O, widzę, z tamtej, czyli ja sobie zrobię, po prostu odwró- odwrócę to o dziewięćdziesiąt stopni, o, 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 tak. I teraz faktycznie będę mógł to postawić, bo jeżeli ja to tu postawię, zobaczymy, co się stanie. Naprawdę jestem bardzo ciekawy. Postawiłem sobie ten budynek za ponad sześćdziesiąt tysięcy. Ja podejrzewam, że on po prostu się tak wtopi w grunt, tak zostanie wciśnięty, że prawa strona tego budynku nie będzie zbytnio podniesiona, ale jednak jest. Aha. Aha, czyli zrobiło się coś takiego. Czyli jednak myślałem, że będzie coś odwrotnego. No tu się okazało, że nie. No to teraz powstaje pytanie, w jaki sposób ja tu będę w stanie wjechać.
Hmm. No, powiem wam, że tego się nie spodziewałem. Nie podoba mi się to. Ani trochę. Ani trochę. To znaczy, to jest dobre, dobre rozwiązanie, ale gdyby ten budynek stał jednak troszkę dalej. Kurczę. Dobra, to trzeba to zrobić inaczej. Spróbujemy go w takim... Aha, czyli ja teraz stracę trochę pieniędzy. No to trudno. Stracę. Sprawdzimy. Sprzedamy go za trzydzieści tysięcy. Dobrze. Tutaj jak widzicie teren się już tak troszkę wyrównał. No to skoro tak, to ja sobie najpierw przygotuję teren. W takim razie ja teraz najpierw przygotuję teren, żeby to e, było do ogarnięcia. Zrobimy to inaczej. Czekaj, czekaj, czekajcie, co to jest? A, to jestem ja. To jestem ja z piłą. Popatrzcie, to jestem ja z piłą i ta piła jest jeszcze w powietrzu. Dobra, nieistotne. Kształtowanie terenu i trzeba zrobić poziomowanie, więc ja sobie wejdę tutaj. O, może zrobimy sobie takie poziomowanko. Czekajcie, dlaczego poziomowanie nie działa? Dobra. Bo tu powinien teren się tak naprawdę obniżać, tak mi się wydaje. To jest nachylenie, natomiast poziomowanie jednak, czekajcie, może sobie zwiększymy troszeczkę siłę. O, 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 o. Może ja sobie tutaj tak wypoziomuję. Nie wiem, nie wiem o co tu chodzi w tym. No ale dobra. Wygląda na to, jakby troszeczkę się faktycznie tu udało zrobić. Ja ten budynek postawię w tym miejscu, aczkolwiek troszeczkę, troszeczkę inaczej. Ja go zrobię, moi drodzy, teraz tak, bo ten budynek, no niestety, ale musi tutaj stać. Tylko nieco inaczej, więc wezmę sobie produkcję, wezmę sobie jeszcze raz tego mojego cieślę. Tak, i on będzie stał, o, on będzie stał po prostu tutaj, tak. Tak, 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 dokładnie. Teraz tutaj bez problemu sobie wjadę. Jak widzicie, tutaj troszkę się tak po, e, popsuł ten krajobraz, ale ja sobie teraz go będę naprawiał. Właśnie teraz go będę naprawiał. Oj, a zobaczcie, co się tutaj stało. Zobaczcie, zobaczcie. E, samochód chyba wjechał w mój, bo takie jakieś cuda dziwne, cuda na kiju się to teraz odstawiają. E, Wezmę sobie kształtowanie terenu, wezmę sobie wygładzanie i zrobimy sobie, wiecie co, zrobimy sobie tak, zrobimy sobie troszeczkę, zwiększymy siłę, żeby wygładzać, może jeszcze mocniej się da, nie da się niestety. Tu sobie spróbujemy troszkę wygładzić ten teren, żeby on był jak najbardziej gładki, żeby tutaj nie było takich jakichś dziwnych skoków, dziwnych takich, kurde, ale nie wiem, czy ja to mogę tak sobie wygładzać, o, może teraz, może teraz, może teraz, chociaż mam wrażenie, że tutaj w ogóle nic się wygładzać nie da. No chociaż teraz, jak widzicie, trochę to idzie. Zobaczymy. Może, może jeszcze tak trochę podjedziemy sobie. O, ale teraz pieniędzy ubywa.
Ale tu pieniędzy ubywa, mamma mia. Tu nawet nie możemy przejechać, bo jest za duży skok. Tak to wygląda, dobra. Tutaj też niewiele zrobimy. No tu, tutaj troszkę. Dobra, zobaczmy, jak to wygląda. No tutaj jest taki faktycznie taki uskok, trudno, ale ja przede wszystkim będę musiał przyjeżdżać w to miejsce. Więc będę musiał gdzieś jakoś tutaj wjechać, nie wiem jeszcze którędy, bo palety będą wyskakiwać mi tutaj. No to będzie, będzie ostra jazda bez trzymanki, ale myślę, że do ogarnięcia w sumie. Tak, tak sobie myślę, że tutaj ten wjazd damy radę sobie zorganizować. Zaraz tylko zrobimy sobie jeszcze jakąś dróżkę, która będzie tutaj po prostu <laughs> przebiegać do tego miejsca. No innej opcji to ja tu nie widzę. Wezmę sobie jeszcze raz kształtowanie terenu, teraz wezmę sobie malowanie. Weźmy sobie może taki beton, taką betonową dróżkę i tak myślę, czy tu zrobimy sobie wjazd od tej strony, może od tej sobie zrobimy, dobra. E, więc tak, troszkę trzeba będzie tutaj powiększyć i zróbmy sobie taką drogę. O, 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 dojedźmy sobie dotąd. Tak, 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 tak. O. Okej. I niech tutaj będzie taka dróżka. Powiedzmy, coś takiego, chociaż nie jest to może jakiś szczyt e, piękności, jeśli chodzi o malowanie. No ale coś trzeba tutaj było zrobić. No i teraz druga dróżka, którą sobie wytyczę w ten sposób, tak naokoło troszkę. O właśnie, właśnie, właśnie. Jeszcze troszkę tu poszerzę sobie tą dróżkę. Dobrze. Powinno być. Nie musi ona być najpiękniejsza, ale zobaczmy teraz, jak ona tutaj będzie wyglądać. No, jest tu stromo, trzeba przyznać, ale myślę, że damy radę tu jakoś wjechać. Może jak nie z jednej, to z drugiej strony. Trochę zepsułem tą mapę, przyznam szczerze. Nie spodziewałem się, że to tak będzie wyglądać. No ale trudno, zdarza się. Ja sobie wjadę, wiecie co, tutaj do lewej strony. O, tutaj jeszcze jakieś gałęzie widzicie. No i w sumie wjazd z tej strony na pewno nie będzie problematyczny. Tutaj damy radę wjechać, chociaż jest troszkę nierówno. No i dam radę na pewno tutaj też wjechać i odebrać te palety. No a tutaj znowu będzie troszeczkę taka jazda bez trzymanki, ale damy radę, moi drodzy, nie jest źle. Ważne, że udało się to postawić. Chciałem strasznie zobaczyć, co się stanie, gdy postawię taki budynek właśnie na terenie, który jest bardzo pochyły. No to już wiemy, moi drodzy, tak czy inaczej, przygotowania do kolejnych odcinków uważam za zakończone. Także myślę, że mogę sobie po prostu iść spać. Przeskoczymy do kolejnego dnia, będzie trzeba zbierać bele, które tam widzicie, no i przede wszystkim będziemy też mogli sobie oglądać, a to wiecie co, nie, tak ja, ten, ja tym traktorem pojadę sobie na moje pole, na którym mam a, drzewa, dlatego że te drzewa będę chciał Wam pokazywać, jak one rosną, no i czy w kolejnym dniu po prostu te drzewa będą większe. Także dojedźmy sobie może w to miejsce, bo te patyczki, jak widzicie, tutaj już się znajdują. Na razie to są takie marne, nędzne patyczki, ale zobaczymy, co będzie kolejnego dnia. No jak widzicie, pracownik znowu się zawiesił. Ten pracownik ewidentnie wcale nie ma zamiaru ze mną współpracować, no ale zrobił, co miał zrobić, jest w porządku. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach, trzymajcie się, cześć!